E, kapitan i kapitanka, e, ustalcie, od której nogi zaczynacie, żeby tam było. Pan Tomek jest metą. E, Wyciągamy lizaki z buzi, kto tam jeszcze ma, żeby było bezpiecznie. Gotowi? E, publiczność, proszę, przesuńcie się. E, chłopiec w niebieskiej koszulce. Troszkę się przesuń, żeby było miejsce. Gotowi? Start! No, idziecie, idziecie. No, konkurencja wyrównana. Szybko, szybko. Chłopcy, dziewczyny, chłopcy, brawo.